Zapraszam Was na misiową relaksację. Usiądźcie wygodnie i słuchajcie tego, co będę mówiła. Postarajcie się wykonywać wszystkie czynności, o które Was poproszę. Zatem zaczynamy. Wyobraź sobie, że jesteś małym misiem, który właśnie się obudził. Jest jeszcze wcześnie, a jesienny las jest cichy i spokojny. Powoli wychylasz główkę z norki i patrzysz na las. Chcesz wszystko dobrze zobaczyć, więc bardzo mocno się koncentrujesz. Zmarszcz mocno czoło, napnij policzki i usta, jak byłbyś bardzo ciekawy, co dzieje się na zewnątrz. A teraz powoli rozluźnij buzię. Czoło niech się wygładzi, oczka niech zrobią się spokojne, a usta miękkie i ciepłe. Już wszystko zobaczyłeś. Zamknij więc oczka i oddychaj lekko, spokojnie i cichutko. Wychylasz się ze swojej misiowej norki i czujesz chłodny, jesienny wietrzyk. Jest ci trochę zimno, więc podnosisz ramionka wysoko aż do uszu, jakbyś się chciał schować w swoim misiowym futerku. Unieś swoje misiowe ramionka wysoko, tak wysoko, aż dotkną twoich misiowych uszu. Przytrzymaj ramionka w tej pozycji i napnij je mocno. A teraz wietrzyk cichnie, więc powoli opuść swoje misiowe ramionka. Niech staną się miękkie, spokojne i ciepłe. Nagle wietrzyk znowu delikatnie dmucha. Jeszcze raz unieś swoje ramionka wysoko, aż do swoich uszu. Trzymaj tak przez chwilę, napnij swoje mięśnie. Wiatr przestaje wiać, więc opuść swoje ramionka w dół. Spokojnie, powoli opuść w dół.
Wiatr już nie wieje, już nie marzniesz. Jest ci przyjemnie, cieplutko i słuchasz. Słuchasz, jak liście szeleszczą na drzewach. Na ziemi leżą piękne złote liście. Pochylasz się powoli i podnosisz je ostrożnie. Trzymasz je mocno w swoich misiowych łapkach, tak, żeby nie porwał ich wiatr. Zaciśnij swoje dłonie w pięściach, napnij rączki, trzymaj listki mocno, mocno, aby nie odleciały. A teraz rozluźnij swoje dłonie. Wypuść listki. Listki odlatują na wietrze, a twoje paluszki robią się miękkie i spokojne. Jest ci miło i przyjemnie. Z drzewa spadają kolejne listki. Lecą powoli, wirują w powietrzu. Wyciągasz swoje misiowe łapki i łapiesz je w locie. Trzymaj mocno, mocno listki w swoich dłoniach. I znowu wypuść listki. Otwórz swoje dłonie, rozluźnij paluszki. Misiowe łapki odpoczywają. Jest im przyjemnie, cicho i spokojnie. Robi się coraz chłodniej. Czujesz chłód na nosku i łapkach, więc zaczynasz szukać cichego miejsca, gdzie możesz odpocząć. Wybierasz spokojną polankę pod dużym drzewem. Kładziesz się na miękkich liściach i zwijasz się w małą, cieplutką kuleczkę. Tak, żeby było ci wygodnie i bezpiecznie. Przyciągnij kolanka do brzuszka. Schowaj swoją główkę. Napnij plecy, brzuszek, jakbyś chciał się zmieścić w tym liściowym gniazdku. Zostań w tej pozycji przez jeszcze chwilę. A teraz powoli się rozluźniasz. Nóżki wracają na miejsce. Brzuszek robi się miękki, a plecy odpoczywają.
Leżysz pod drzewem i wspominasz poranny spacer po lesie. Twoje łapki były wtedy silne i ciężkie, jak kamienie, które spotkałeś na leśnej ścieżce. Teraz napnij mocno nogi i stópki. Przyciśnij je mocno do podłogi. Trzymaj tak napięcie mocno, mocno jeszcze przez chwilkę. A teraz powoli rozluźnij swoje misiowe nóżki. Pozwól opaść im swobodnie na podłogę. Nóżki stają się lekkie, miękkie i cieplutkie, jakby odpoczywały w puszystym mchu. I jeszcze raz napnij nóżki mocno i trzymaj tak przez chwilę, bo jesteś dużym, silnym misiem. Trzy, dwa, jeden i rozluźnij swoje nóżki. Leż sobie spokojnie, oddychaj powoli i słuchaj, jak wiatr niesie liście po lesie. Leżysz już cichutko w swoim liściowym gniazdku. Twoje misiowe łapki są spokojne, brzuszek miękki, a oddech lekki jak jesienny wietrzyk. Nic nie musisz teraz robić, tylko sobie leż i odpoczywaj. Spokojnie, bez pośpiechu. Twoje misiowe ciało jest spokojne. Twoja głowa odpoczywa. Wszystko wokół ciebie staje się ciche, łagodne i dobre. Dziękuję Ci za wspólną jesienną relaksację. Do zobaczenia następnym razem, mały misiu. Jeżeli spodobała Ci się ta prezentacja, to zapraszam Cię serdecznie na szkolenie, na którym będą omówione różne metody wyciszania dzieci. Szkolenie znajduje się na stronie internetowej niepublicznej placówki doskonalenia nauczycieli METRIS. W opisie dam Wam link do tego szkolenia. Zapraszam serdecznie.